Jesteśmy całym sercem za wszystkimi kobietami, które biegną i całym sercem za naszymi pacjentami.
Jesteśmy tutaj dzisiaj pomimo pogody, a właściwie może dlatego, że jest taka inna pogoda. Biegniemy, rozgrzewamy wszystkich. E, jesteśmy tutaj, aby wspierać wszystkie akcje promocyjne związane ze zdrowiem kobiet. Wszystkie badania pokazują, że kobiety to są po prostu strażniczki domowego ogniska i zdrowia dzieci, mężów, partnerów. Dlatego też wszystkie akcje Stowarzyszenia doktor Max Zdrowie i e-drogerii doktor Max są skierowane w większości do kobiet. My e, dzisiaj jesteśmy tutaj po to, żeby wszystkich wspierać. Dziękuję serdecznie, ogromne dzięki dla wszystkich wolontariuszy jeszcze raz, którzy tutaj dzisiaj razem z nami pracują, marzną, rozgrzewają się. Kibicujemy dzisiaj wszystkim kobietom na tym biegu i mężczyznom, którzy im towarzyszą. Zamówię szybko, bo muszę się rozgrzać i za chwilę też biegnę pomagać pozostałym wolontariuszom. Trzymajcie się!
Partnerem strategicznym miasteczka Zdrowie Kobiet by Stowarzyszenie doktor Max Zdrowie jest e, producent marek Centrum i Voltaren'u. Bardzo się cieszę, że jesteście e, z nami. E, powiedz, co można było u Was na stoisku zrobić?
Na naszym stoisku chcieliśmy dotrzeć do wszystkich, zarówno do tych starszych, jak i do tych młodszych, więc zapewniliśmy takie atrakcje jak Blender Bike, gdzie każdy mógł wsiąść na rower i wyblendować sobie pyszny koktajl, trochę witamin, ale też dla osób dorosłych mieliśmy degustację naszych multivitamin Centrum Immuno o pysznym pomarańczowym smaku, a także jesteśmy tutaj z naszymi gadżetami, aby każdy mógł dostać coś dla siebie.
Partnerem miasteczka Stowarzyszenie doktor Max Zdrowie jest firma Triggy. Mamy wyjątkowego gościa, Jakuba Wesołowskiego. Jakub, co można było zrobić na stoisku Triggy?
Dzień dobry, czołem. Przede wszystkim jest nam strasznie miło być częścią tego absolutnie wyjątkowego biegu. Znaczy tyle uśmiechniętych twarzy, tyle pięknych kobiet, to chyba w swoim życiu jeszcze nie widziałem. Przed chwilą była pani, która powiedziała, że e, chyba trafiłem do raju, że jest tu tyle kobiet. To prawda. Jest też bardzo rzeźko, dlatego my zachęcamy do aktywności, e, jako że filary naszej marki to przede wszystkim zdrowie, radość i energia. No więc po tym biegu chcemy zachęcać do kosztowania owoców. Są te bardziej wymagające typu grapefruit, dla mnie nie do przejścia, ale są też takie słodkie, bardziej typu jabłko i pomarańcza. Są oczywiście smaki naszych produktów, naszych shotów witaminowych, tak więc za każde skosztowanie dostajesz piękną wlepkę i z tą wlepką później podążasz dalej i wymieniasz nagrody.
Super, także bardzo dziękujemy. Wspólnie dbamy o zdrowie kobiet.
Jednym z partnerów strategicznych miasteczka Zdrowie Kobiet by Stowarzyszenie doktor Max Zdrowie jest Oleofarm. Jest z nami Ania, dietetyczka, która tutaj promuje właśnie zdrowie.
Tak, dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj na naszym stoisku właśnie mamy takie produkty typowe dla biegaczy, regeneracyjne, zapobiega-, zapobiegające znużeniu. Przede wszystkim nasze szoty magnezowe, a później, żeby zregenerować swoje stawy, nasze szoty Colaflex z kolagenem typu drugiego.
Dużo osób było?
Tak, dzisiaj naprawdę wiele osób odwiedziło nasze stoisko i właśnie te produkty cieszyły się największym zainteresowaniem.
Podczas Biegu Kobiet biorą też udział przedstawiciele, pracownicy doktora Maxa. Jest z nami Marzena. Marzena, pobiegłaś, jak było?
Cudownie, jak zwykle w czasie biegu e, pierwsi. E, polecam każdemu bieganie w tym biegu, zwłaszcza że dbam o profilaktykę zdrowia kobiet, a już e, w szczególności polecam bieganie, bo trzyma nas przy zdrowiu, w szczególności jeśli pracujemy online, gdy robimy czasami tylko dwa tysiące kroków, to polecam nałożyć buty i pobiegać. Wszystkich zachęcam do aktywności fizycznej codziennej.
Na stoisku doktor Max Drogerii i Stowarzyszenia doktor Max Zdrowie była niesamowita akcja, ponieważ zorganizowaliśmy taki system motywacyjny dla uczestników biegu. Na czym to polegało?
Na naszym stoisku mogliście odebrać taką właśnie kartę, na której były miejsca do przyklejenia sześciu naklejek. Każdą naklejkę mogliście zdobyć na sąsiadujących stoiskach, gdzie czekały na Was ekscytujące zadania, jak na przykład wybicie tranu, zrobienie swojego własnego soku poprzez jazdę na rowerze, udział w konkursie wiedzy. Zabawa cieszyła się bardzo dużym powodzeniem, ponieważ przy naszym stoisku ciągle był tłum ludzi, na których czekały nagrody, między innymi torby doktora Maxa czy świetne śniadaniówki wykonane z bambusa.
To co ważne, to jesteście wolontariuszami z doktora Maxa. Powiedz mi, co to znaczy dla ciebie być wolontariuszem?
To tak naprawdę spotykanie fantastycznych ludzi, z którymi mogę tworzyć spo-, społeczność, która pomaga innym, która angażuje się e, najróżniejsze e, dobroczynne i zdrowotne tutaj u, u nas, e, doktorze Maxie, akcje. E, możemy szerzyć informacje na temat, jak teraz tutaj mamy e, Bieg Kobiet i e, możemy tutaj szerzyć informacje na temat profilaktyki zdrowotnej dla kobiet. E, I tak naprawdę głównie spotykanie fantastycznych ludzi i pomoc innym.
Super, bardzo wam dziękuję.